W poprzednim odcinku Film Pro opowiedziałem Wam historię wszystkich kart pamięci związanych z filmowaniem i fotografią. Pojawił się jednak komentarz, który zasugerował, bym podzielił się swoimi wrażeniami, jakimiś swoimi doświadczeniami związanymi z tymi kartami pamięci. Być może bardziej rozwinął temat tych oznaczeń UHS i tych wszystkich, jakie to ma znaczenie tak naprawdę i no jak to interpretować wszystko, co kupić po prostu. Na początku filmu przyjmijmy założenie, że no tak naprawdę praktycznie wszyscy korzystają z kart SD. Tu sobie przygotowałem pudełeczko z moimi kartami pamięci i będę wyjmował i Wam pokazywał. Karty SD, no to oczywiście, tak jak już mówiłem, standardowe, najczęściej ludzie po prostu z nich korzystają, bo są we wszystkim, w tym aparacie, w tamtym kompakcie, w lustrzankach Canona, w lustrzankach Nikona. Dopiero w momencie, kiedy wspinamy się tak naprawdę na najwyższą półkę cenową, zaczynają się pojawiać jakieś profesjonalne nośniki pamięci, no lepsze niż karty SD, ale załóżmy, że w tym wypadku raczej no ja korzystam z kart SD i większość z Was pewnie też z nich korzysta. Jak chodzi o karty SD, to oczywiście mamy również różne pojemności. Tak jak sprawdziłem, bo przeprowadziłem ankietę na naszej grupie Filmowcy WojtriXa, najbardziej lubianym rozmiarem kart pamięci jest właśnie ten, który ja też najczęściej stosuję, czyli 64 GB. Pomimo że mam również karty 128, to właśnie najbardziej lubię 64. I teraz zastanówmy się dlaczego. Tak naprawdę jak podałem ankietę, to na pierwszym miejscu są karty o pojemności 64 GB, na drugim są 32-gigowe, potem są w sumie szesnastki, ale też pojedyncze. Pozostałe jakby pojemności kart pamięci już raczej nie są aż tak popularne, a jedna osoba zaznaczyła, że im większa pojemność, tym lepsza. Zanim powiecie, że duże karty pamięci nie mają sensu i zwymyślacie tą osobę, to załóżmy, że mamy sytuację, w której nasz aparat ma dwa sloty na karty pamięci i wtedy myślę, że sam bym się zdecydował na karty pamięci o dużych pojemnościach. Bo dlaczego ja wybieram karty o pojemności 64 GB? 64 GB w momencie, gdy kręcę 4K, to jest raptem półtorej godziny filmu, więc nie jest to aż tak dużo materiału. Jeżeli karta mi się zepsuje i stracę półtorej godziny materiału, to relatywnie nie jest to aż tak dużo i materiał, który straciłem, no jeszcze jakoś da się przeboleć. W momencie, gdy miałbym kartę już na przykład 256 GB albo 512, albo załóżmy ten prototyp SanDiska 1 terabajtową, straciłbym tyle danych, że po prostu mógłbym usiąść i płakać. I w tym momencie myślę, że odechciewa mi się po prostu kupować większe pojemności kart pamięci. Ale jeżeli mamy dwa sloty na karty pamięci w naszym urządzeniu, bo niektóre profesjonalne lustrzanki mają taką opcję, To wtedy opłaca się wziąć w sumie większej pojemności karty pamięci, bo mamy wszystko. Bierzemy dwie wtedy takie karty i mamy backup, więc nawet jak się jedna zepsuje, no to na drugiej mamy pliki. I wtedy to ma sens. Dlaczego więc najczęściej wybierana jest 64 i 32? Dlatego, że gdyby się zepsuła karta, tracimy naprawdę mało plików i też no myślę, że taki rozmiar jest wystarczający, żeby nagrać dużo filmu, a no wcale więcej nie jest potrzebne po prostu. W przypadku, kiedy nagrywamy Full HD, to 64 giga to jest bardzo dużo materiału, a 32 giga to jest wystarczająco. Co jeżeli na przykład jak chodzi o prędkości, to tak jak mówiłem, oznaczenia na kartach, czyli te klasy i te UHS, Class Speed, czyli to U3 na przykład, no to są oznaczenia, które powinny się zgadzać z tym, co ma nasz aparat napisane. Czyli na przykład w tym wypadku mój aparat wymaga UHS 3, żeby nagrywać i minimum 64 GB. Dlatego tak naprawdę mógłbym kupić najgorszą kartę pamięci UHS 3 o pojemności 64 GB i mógłbym nagrywać tak te filmy tym aparatem. Tylko jest jeden problem. W momencie, kiedy nie sprawdzimy, jaki jest realny zapis tej karty pamięci, nie mamy tak naprawdę pojęcia, czy dobrze robimy, kupując taką kartę. Załóżmy na przykład, że mój aparat nagrywa 30 MB na sekundę w momencie, kiedy nagrywa 4K w 100 megabitach na sekundę. Załóżmy, że 30 MB na sekundę to jest minimum, żeby on to nagrywał. Jeżeli kupimy kartę, która ma zapis 30 MB na sekundę, to możemy liczyć się z tym, że karta nie zawsze zapisuje z maksymalną prędkością podaną. Czasem niestety ta prędkość spadnie i w tym wypadku, jeżeli karta jest średniej jakości i ta prędkość spada, możemy zobaczyć na naszym filmie na przykład klatkowanie, a jeżeli za dużo spadnie i za dużo klatek stracimy, po prostu zatrzyma się nagrywanie. To może być problematyczne, więc zawsze lepiej jest wziąć troszeczkę więcej niż jest minimum wymagane przez nasz aparat. No bo to wszystko jest zawsze taka... Zawsze jest taki wykres i raz jest więcej, raz jest mniej, więc po prostu nigdy nie powinniśmy na to patrzeć, że 30 MB to już wystarcza, no bo po prostu karty nie zawsze zapisują z maksymalną swoją prędkością. Przejdźmy na przykład do tego uhs2, tego standardu, który ma więcej styków, o którym mówiłem w moim odcinku, bo tam powiedziałem troszeczkę źle, bo ja powiedziałem piny, a to są styki, bo piny to jest zupełnie coś innego, znaczy mniej więcej, no załóżmy, że zasada jest dosyć, że jest podobna, ale no to jest zupełnie inny typ połączenia, więc był to spory błąd i teraz już mówię sprostowanie.
To są styki. Więc w tym wypadku, gdy mamy drugi rząd styków, nasza karta ma większą możliwość jakby, no większe prędkości może oferować. Dlatego na przykład tu mamy 150 MB na sekundę odczytu. Ale to nie jest tak, że jak ja wsadzę do każdego na przykład czytnika kart pamięci, to że będę miał to 150 MB na sekundę. Potrzebuję specjalny czytnik, który też obsługuje karty uhs2, więc w tym wypadku ja na przykład nie mam takiego czytnika, więc pomimo, że mam tak szybkie karty, nie korzystam z ich pełnego potencjału, więc no, kupiłem takie karty i najprawdopodobniej taki czytnik też, w taki czytnik po prostu zainwestuję, ale przynajmniej na razie ta karta niczym się nie różni od kart uhs1, co jak chodzi o psucie się kart pamięci. Przeprowadziłem również ankietę na naszej grupie Filmowcy WojtriXa, jak jeszcze nie należycie, to serdecznie zapraszam. Z tej ankiety można prosto wywnioskować, że niby karty pamięci Sonego najczęściej się psują. Jednak ja raczej bym nie polegał na tej ankiecie, bo myślę, że jest to spowodowane tym, że po prostu Sony jest jedną z firm, która robi karty pamięci do swoich aparatów, więc ludzie często do urządzeń Sonego, które są popularne, kupują karty pamięci Sonego. A na drugim miejscu jest oczywiście sandisk, dlatego że sandisk jest najpopularniejszą jakby firmą kart pamięci. Raczej większość użytkowników Canona właśnie kupuje SanDiska. Dlatego myślę, że ta ankieta nie za wiele nam mówi tak naprawdę o tym, jak psują się karty pamięci. Ja jestem dosyć pechową osobą, bo z ankiety wynika to, że praktycznie wszystkie osoby nie miały nigdy zepsutej karty pamięci. Co jest dla mnie zaskakujące, bo ja już tyle razy miałem zepsutą kartę pamięci, że po prostu myślałem, że to się dzieje na porządku dziennym. Mnie karty pamięci psuły się wielokrotnie. Jak chodzi o karty pamięci, które mi się zepsuły, to mogę je podzielić na parę przypadków. Pierwszym przypadkiem była karta Sonego i karta SanDiska, które zepsuły się tak naprawdę z nieokreślonych przyczyn, bo zostały z nich zgrane pliki, one leżały sobie po prostu u mnie w pokoju i pewnego dnia, jak próbowałem je wsadzić do aparatu, to po prostu nie zostały przez niego odczytane i tak samo jest w komputerze i po prostu nie działają. Drugim przypadkiem są karty pamięci, które zepsuły mi się w trakcie wyjazdu na Islandii, bo wtedy zgrywając pliki, bo no powiecie, no głupio, bo nie zgrał tych plików. Właśnie w momencie, kiedy zgrywałem pliki na laptopa w domku, możecie teraz zobaczyć fragment z mojego filmu.
Właśnie w górach, w takim pięknym wąwozie zgrywałem pliki na laptopa na dysk twardy i wtedy zepsuły mi się karty pamięci. Najpierw zepsuła się karta Sandiska mojego dziadka, więc no myślałem, że to jednorazowo, że to ta karta się po prostu zepsuła i zgrywałem dalej. Wziąłem drugą kartę, druga karta bez problemu się zgrała, mówię, że no to był przypadek. Wziąłem trzecią kartę i komputer ponownie zepsuł mi kartę pamięci. Tym razem były to nagrania z mojego drona nagrane na kartę Samsunga. Tak naprawdę to ciężko jest określić przyczynę właśnie zepsucia się tych kart. Być może była to jakaś wina z laptopem, być może prąd, który był dostarczany w tym domku, nagle miał jakieś skoki i te skoki napięcia na portach spalały moje karty pamięci. Nie wiem jaka była przyczyna tego, nie wiem, czy to było spowodowane przez laptopa, czy przez prąd, czy przez warunki, czy po prostu karty się zepsuły, jakimś dziwnym zbiegiem okoliczności zepsuły się dwie karty w tak krótkim odstępie czasu. Dane z tych kart pamięci udało mi się odzyskać, jednak za potworną sumą 550 zł za każdą kartę, więc no tak naprawdę myślę, że no nie każdy by się zdecydował, żeby odzyskiwać te pliki. No były to nagrania z Islandii, więc unikaty i ja zdecydowałem się odzyskać te pliki, ale kosztowało mnie to naprawdę dużo. Dodatkowo jeszcze praktycznie przez 2 miesiące nie miałem tych plików, co po prostu mnie niesamowicie denerwowało, bo no nie byłem pewien, czy one zostaną odzyskane, czy straciłem na zawsze te wartościowe nagrania. Przy zgrywaniu na laptopa miałem podobną sytuację z kartą Samsunga, która po prostu została wyrzucona przez komputer i po ponownym podłączeniu jej po prostu była niewidoczna. Okazało się, że pliki na niej ciągle były, więc nie zostały one utracone, nie musiałem ich oddać do odzyskiwania, ale ten laptop już nie widział tej karty pamięci. Działy się dziwne sytuacje z tymi kartami i być może ta karta Samsunga i karta Sonego z pierwszej sytuacji zostały zepsute przez mój komputer w domu, być może tamte zostały zepsute przez mojego laptopa, ale tak naprawdę ciężko jest określić przyczynę. Dlatego jeżeli nie macie czegoś sprawdzonego i jeżeli na co dzień nie zgrywacie plików na, załóżmy, waszego laptopa i nie macie sprawdzonego, że wszystko dobrze działa, no nie polecam takich rozwiązań jak zabieranie laptopa raz na rok, żeby zgrywać pliki na wyjeździe. No bo po prostu jest to niesprawdzone rozwiązanie i u mnie skończyło się to tak, że dwie karty pamięci się zepsuły. I tak naprawdę nie wiem, co wpłynęło na zepsucie się tych kart pamięci. A więc czy ja doradzam wybierać jakieś konkretne marki kart pamięci, czy które się mniej psują, czy coś takiego?
No raczej nie, nie ma po prostu takich marek, nie ma takich firm, które by oferowały karty pamięci, które no mają gwarancję, że się nie zepsują. Warto jest spojrzeć, bo większość teraz producentów oferuje wieczną gwarancję na swoje karty pamięci, więc w momencie, kiedy się zepsują, oczywiście możecie je wymienić na nową kartę pamięci. No plików w ten sposób nie odzyskacie, więc dlatego polecam też również karty pamięci małych pojemności. Ja stosuję 64 GB, bo u mnie to jest minimum, ale jak nagrywacie Full HD, to nawet 32 GB myślę, że jest to wystarczająco. Możecie mieć zawsze więcej kart, bo nie jest to problematyczne, nie jest to noszenie żadnych wielkich dysków HDD, tylko są to malutkie karty pamięci, więc myślę, że lepiej jest mieć parę małych, sprawdzonych, które po prostu, no jak się jakaś zepsuje, to dużo mniej tracimy. To jest chyba tyle. Jak chodzi jeszcze o oznaczenia na kartach, to jest, ostatnio się pojawiło oznaczenie Video Class, czyli to na przykład jest V60, V90. Ono określa po prostu prędkość zapisu w megabajtach na sekundę, więc no możecie sprawdzić, ile wasz aparat potrzebuje. Jeżeli potrzebuje 60 megabajtów na sekundę, jeżeli potrzebuje 90, no to wtedy ta klasa wam pomaga. Ale ja takiego oznaczenia na żadnej karcie nie mam i w sumie w sklepie się jeszcze z tym nie spotkałem, ale no podobno coś takiego jest. Więc dziękuję za uwagę, jeżeli film Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie jesteście na filmowcach WojtriXa, to Was zapraszam. Jest to grupa, na której możecie się dzielić swoją twórczością, pytać się o różne rzeczy. No i oczywiście ona jest stworzona dla Was, więc tam jest bardzo fajna społeczność związana z filmowaniem. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zapraszam do subskrypcji. No i dziękuję za uwagę, zapraszam na przyszłe odcinki.